Hej moi kochani, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmiku na moim kanale. I dzisiaj przychodzę do Was z filmem, a właściwie open boxem iPhone'a 11 Pro Max 64 GB w kolorze złotym. Mam nadzieję, że na prawie jednym oddechu czy tam wdechu powiedziałam Wam wszystkie takie podstawowe informacje, o które później moglibyście się mnie pytać i takie myślę, że Wam w miarę przydatne później. No i co? Dodatkowo oczywiście zawsze możecie mi zadawać mi pytania w komentarzach, możecie mnie również poprawiać, ja nie jestem jakąś specjalistką od urządzeń elektronicznych i tak dalej, więc ja mogę na przykład coś pomylić czy coś. Oczywiście zawsze możecie mnie poprawiać w komentarzach. Dodatkowo możecie zostawić łapkę w górę, zasubskrybować mój kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie. I ja myślę, że już zabieram się za otwieranie, ale chciałabym dodatkowo wspomnieć, że ten film nie powstał w celu chwalenia się. W żadnym przypadku nie chcę się tutaj nim chwalić, chcę Wam po prostu pokazać, jak wszystko to się prezentuje i od razu Wam powiem, ja po prostu wszystko otworzę, pokażę Wam, jak to wygląda od środka. Już nie będę Wam pokazywała, wiecie, jak się uruchamia i nie będę z Wami razem przechodziła wszystkich procesów takich łączenia może, nie wiem, jak Wam to inaczej określić, po prostu takich zawsze na początek ten telefon tam zadaje mega dużo pytań i jakoś się musi połączyć i musi się tak jakby, wyleciał mi teraz inne określenie, po prostu tak jakby ustawić w pewnym znaczeniu właśnie pod nas i pod to wszystko, co tam w nim wybierzemy. Więc tego Wam nie pokażę, pokażę Wam tylko samo, co się znajduje w pudełku i Wam to wszystko powyjmuję. A więc dobra, ja teraz zabieram się za wyjmowanie. Okej, jeszcze przy okazji sobie kupiłam akurat pasek do mojego zegarka. I jeszcze tutaj mam dodatkowo etui z takim kotkiem, bardzo ładny, podoba mi się. I oczywiście reszta, czyli już ostatnia rzecz, czyli sam telefon. Nie wiem, czy zostawi tą siatkę, czy nie. Tak się prezentuje ogólnie jego pudełko. Ja Wam to tak może pokażę z zewnątrz. Nie wiem, czy Wam to jakoś może tak trochę nawet tutaj przysunę, żeby Wam to pokazać. Tak to się wszystko prezentuje. Oczywiście folia odbija. Prezentuję pudełko. Ja najpierw trzeba zdjąć folię. Okej. Zdejmę folię, bo ta folia dosyć mocno odbija. Więc folię odłożę na bok. O, teraz może Wam pokażę. Ogólnie pudełko jest matowe, jest on w kolorze złotym, dlatego też tak się prezentuje. O, proszę bardzo. Nie wiem, tak chcę Wam to pokazać. Tu z prawej, z każdego boku. I uwaga, po otworzeniu... O, zacznę od Was, dobra. I tu mam nasze pudełko, to jest góra, więc to zdejmę. Uwaga, uwaga, i tak się prezentuje to po otworzeniu. Tu się znajduje nasz telefon, który, o, proszę bardzo, wyjmę. I tak się zresztą też prezentuje. Od razu Wam tutaj pokażę ten telefon. O, proszę. Nie wiem, czy Wy to dobrze widzicie. Mam nadzieję, że tak, jeżeli coś będzie nie tak. Oczywiście zapraszam Was na mojego Instagrama. Tam też myślę, że czasami będziecie mogli gdzieś go zobaczyć, więc o, proszę, tak.
On jest tak naprawdę, iPhone 11 jest podobny trochę już do iPhone'a Xa, XR-a, XS-a i tego typu modeli. No, więc tu. Ekran oczywiście już nie ma tego przycisku. Jakieś tutaj ma trzy aparaty, latarkę i tak dalej z tyłu. Tak to się wszystko prezentuje. Oczywiście na nim jeszcze znajduje się folia ochronna. O, proszę bardzo, taki telefon. Myślę, że może go tutaj tak odłożę sobie na bok. O, może gdzieś tu. I jeżeli chodzi o resztę pudełka, mamy tutaj ogólnie takie, co? <laughs> Takie coś, nie no, takie skrytkę, w której znajdują się różne instrukcje i tego typu rzeczy. Mamy też tutaj jeszcze jabłuszka, takie naklejeczki dwie, ale jeżeli chodzi o te karteczki, to myślę, że Wam raczej nie trzeba jakoś dużo opowiadać. Myślę, że aż tak bardzo Was te karteczki nie ciekawią. Dobra, jeżeli chodzi o następne rzeczy, znajdują się tutaj ładowarka oraz słuchawki. I dodatkowo, uwaga, nie wiem, czy Wy to wiecie, ja się dowiedziałam, że iPhone właśnie ten 11, nie wiem, czy 11, czy 11 zwykła też to ma, wiem, że na pewno ten Pro ma inną końcówkę do ładowarki. Zauważcie, że tutaj znajduje się już inny otwór, więc taka ciekawostka w sumie, nie wiem. Tu mamy słuchawki i właśnie, czekajcie. Dobra. Nie, to są takie klasyczne słuchawki. Wydaje mi się, że takie jak zazwyczaj dawano po prostu w każdym telefonie. Tylko uwaga, nie. One mają po prostu też taką końcówkę. O, proszę, taką jak zawsze, słuchaweczki. I nasza ładowarka. I właśnie ona ma tutaj tą inną końcówkę, ponieważ ma taką trochę dość dziwną. Jeżeli chodzi o tą samą końcówkę, którą się wkłada do telefonu, z tego co ja widzę na pierwszy rzut oka, ona jest po prostu taka sama, ale zmieniło się w tym telefonie właśnie tutaj wejście. No i też kształt jakby tego, nie wiem jak to się fachowo nazywa, nie znam się aż tak dokładnie na takich elementach, no ale sam kształt tego się zmienił, ponieważ zazwyczaj były takie podłużne, a ten jest już taki trochę inny. No i do tego kabelek oczywiście, więc ogólnie w pudełku znajduje się najważniejsza rzecz, czyli nasz telefon, słuchawki oraz ładowarka i jakieś instrukcje, więc w sumie jeżeli chodzi o OPENBOX, to dałam wszystko. Mam nadzieję, że w sumie mogliście się czegoś dowiedzieć w tym filmiku. Mam nadzieję, że nie wiem, coś Wam pomogłam w sumie. Za wiele Wam jakichś ciekawostek nie podałam i dodatkowo myślę, że ja go włączę, przejdę przez wszystkie procesy i możemy jeszcze przetestować jego aparat, ponieważ ma to być 4K z tego co słyszałam, więc to jest naprawdę dość dużo jakby. Więc myślę, że możemy to jeszcze przetestować. Zobaczymy, jak co wychodzi. I na pewno zwrócę uwagę na tą jego jakość, więc widzimy się, dla Was będzie za sekundę, dla mnie przez jakiś, nie wiem, czas, jak go uruchomię.
Miałam jeszcze pokazać ten telefon tak o tutaj z bliska, jak się prezentuje. O, więc proszę bardzo.
Okej. Muszę wpisać tylko kod, żeby go odblokować. I robimy zdjęcie, nie wiem, czegokolwiek. Dodatkowo mam fajne tutaj przybliżenia.
I powiem Wam szczerze, że tak się prezentuje zdjęcie. Zrobiłam oczywiście zdjęcie przypadkowej rzeczy, po prostu jakiemuś tutaj roślince, która stoi u mnie w pokoju. Jak to się prezentuje, mam nadzieję, że jakość filmu Wam tego nie popsuje. Ale ogólnie to zdjęcie było robione też dość w takich trochę w ciemnym miejscu, więc naprawdę bardzo fajnie. I dodatkowo z tego, co zauważyłam, to zdjęcie zrobiło się takie trochę, wiecie, zazwyczaj jak się robi po ciemku zdjęcia, to one są tak trochę zakropkowane, ja to tak nazwę mało profesjonalnie. I to zdjęcie też takie było, ale po chwili tak przeskoczyło na jakby lepszą jakość, coś tego typu, więc spoko naprawdę. Dodatkowo mamy też dobrą jakość, wszystko, powiem szczerze, że z takich opcji, na które można było zwrócić uwagę, to naprawdę ten telefon ma spoko właśnie te opcje. Więc co, moi kochani, tak się prezentował ten film, odpakowałam z Wami ten telefon, jeszcze raz mogę tutaj w sumie powtórzyć, jest to iPhone 11 Pro Max 64 GB złoty. Właśnie musiałam tak się trochę namyślić, ponieważ żebym Wam czegoś źle nie powiedziała. No więc tak się on prezentuje. Mam nadzieję, że tego typu filmy Wam się podobają. Pamiętajcie o zostawieniu łapek w górę, o subskrypcji mojego kanału. Możecie też oglądać moje jakieś poprzednie filmy. No i co, do zobaczenia. Pa, pa!